Hejka, hejka, moi kochani. Dokonałem odkrycia. Otóż źle założyłem tą... No, gdzie jest ostrość? Halo, ostrość. Łączymy się. O, źle podłączyłem, słuchajcie, tą przejścióweczkę. No i co? I, i, i teraz jest dobrze podłączona. W związku z tym szybciutko kabelek. Kabelek, kabelek. Gdzie tam jest jedyneczka? Po prawej, czyli tak jak teraz. Przesunąłem, słuchajcie, właśnie, o, tak jakbym teraz podłączał, przesunął o jedno w bok. Nie wiem, jak to zrobiłem, jakoś szybko oczywiście. Bach, bach, bach. No i efekt taki właśnie, że źle było podłączone. Dobra, teraz szybciutko tu. Dobra. E, monitorek, monitorek gdzieś tu było, o, pyk. Świeci się? A, nie świeci się, bo muszę jeszcze tutaj sobie włączyć pstryk. O, pyk, o, teraz jest, dobra. No to tak, włączmy, zobaczmy, co się stanie ze stacyjką, czy ona zacznie... A, i widzicie teraz, kurde, dzyt, dzyt zrobiła. Bardzo dobrze, szybciutko, dysk. Dysk, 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 to jest pierwszy, pierwszy. No i teraz chwila prawdy. Czy zacznie czytać? Czy też nie? Dobra, drugi raz robi test pamięci. pięćset, sześćset. Uwaga. O kurde. Hard disk not found. O kurde. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Słuchajcie, on czyta teraz stację, czyta, czyta dyskietkę. Ale numer. Kurde, nie mam podłączonej klawiatury. A, tam trudno. <laughs> Słyszycie ten piękny dźwięk? No, mordy moje kochane. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, moi kochani? Kurde, działa, działa, działa. Tylko teraz dysk nie jest podpięty akurat, no nie? <laughs> Ale numer, słuchajcie. Ta przejścióweczka, źle ją, po czyszczeniu, źle ją podłączyłem. Była przesunięta w bok o jedną, o jedne ząbki nie były podłączone. Kurde. Ale numer, ale się cieszę. Teraz tylko dysk, słuchajcie, trzeba podłączyć i można instalować DOSa na dysku. Super, jestem mega, słuchajcie, podjarany. Bardzo się z tego powodu cieszę, co zresztą <laughs> chyba słychać. <laughs> Fajnie, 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 normalnie jestem... Kurde, jaki jestem szczęśliwy, że to, że to ruszyło. Tyle zabawy, ale warto było, widzicie. Tego X P K sobie tam zrobiłem.
No i dyskietki, proszę bardzo. DOS pięć zero, jak widzicie tutaj, DOS pięć zero jest na, na, na stanie. Już myślałem, że może pięć zero jest za duży, no ale jak czytałem sobie tam w dokumentacjach, no to one są kompatybilne wstecz, także powinno działać. Co to za ostrość, a właściwie jej brak. O, jak ładnie teraz. O. Dobrze, moi kochani, to taki krótki film, krótka wstaweczka. Po prostu chciałem to razem z wami zobaczyć, czy to, czy to ruszy. Jak ruszy, to przeżyć razem z wami. No i udało się, słuchajcie, ruszyło. Dobra, to teraz tylko podłączamy dyski, można, można instalować DOSa, ale mega się cieszę, słuchajcie, jestem naprawdę mega szczęśliwy. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, hejka, cześć!